Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na szesnasty dzień czerwca. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Marka, rozdział czwarty, wersety od dwudziestu sześciu do trzydziestu czterech. Jezus mówił do tłumów: z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy, nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon, najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Mówił jeszcze: z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi, lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją rozumieć, a bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. Moi drodzy, myślę, że bez wątpienia ten fragment Ewangelii dla każdego z nas ukazuje, jak jest ze wzrostem Królestwa Bożego. Królestwo Boże wzrasta. Nie wiemy dokładnie jak, tak jak Jezus mówi w dzisiejszych przypowieściach. Jest ono małe, ale rośnie, ale bardzo konkretnie staje się najpierw z ziarna powstaje źdźbło, potem powstaje łodyżka, potem kłos, potem są żniwa. To ta przypowieść o ziarnku gorczycy dla nas może być nie do końca zrozumiała, natomiast słuchacze Jezusa rzeczywiście rozumieli, że to ziarnko gorczycy jest jak pył. Pył, który staje się w końcu po wsianiu w ziemię przeogromnym drzewem, gdzie ptaki powietrzne mogą gnieździć się, gdzie mogą przebywać i chronić się przed warunkami atmosferycznymi. I kiedy tak myślimy o tym wszystkim, to myślę, że każdy z nas widzi, że Królestwo Boże przeżywa jakiś rozwój. Może czasami mamy wątpliwości, jak z tym rozwojem jest, kiedy patrzymy na to, co dzieje się we współczesnym Kościele, na przykład w Europie. Bo wydaje się, że Ludzi coraz mniej chodzi do kościoła, coraz więcej słyszymy o takich przypadkach, kiedy ktoś oficjalnie występuje z kościoła. Jak więc się to ma do wzrostu Królestwa Bożego? Otóż, moi drodzy, myślę, że trzeba, żebyśmy zaufali Panu Bogu. On najlepiej wie, co zrobić, aby Jego Królestwo wzrastało. Bo oprócz tego, że słyszymy o takich sytuacjach, że ktoś z Kościoła odchodzi, że ludzie jakoś tak coraz mniej są zainteresowani w wielu miejscach wiarą, to jednak są takie sytuacje, w których Kościół rzeczywiście przeżywa swój rozkwit. Na przykład we Francji w czasie świąt wielkanocnych bardzo wielu ludzi dorosłych przyjęło chrzest. Nawet hierarchowie francuscy mówili, że jest to sytuacja taka wzrostowa od pewnego czasu i dziś przeżywa rzeczywiście Kościół we Francji pod tym względem rozkwit, że wielu ludzi dorosłych chce przyjąć chrzest. Moi drodzy, ale jeszcze ciekawsza sytuacja dzieje się w Afryce. Tam Kościół, i to też Kościół katolicki, naprawdę wzrasta. I nie dlatego, że w jakiś sposób próbuje się dostosować do tamtych ludzi, tylko właśnie dlatego, że głosi prawdę Ewangelii, prawdę, która jest wymagająca, radykalna i ludzie idą za tym, i ludzie przyjmują wiarę, i ludzie przyjmują chrzest. Już wam mówiłem o tym, że kilka lat temu w Gościu Niedzielnym właśnie czytałem o tym, że serce Kościoła bije właśnie w Afryce. To tam Kościół przeżywa swój największy rozkwit i rozwój. I jeśli nie do końca to wszystko jest dla nas zrozumiałe, to czujmy się zachęceni do tego, co usłyszeliśmy w ostatnim zdaniu, aby przychodzić do Jezusa i słuchać Jego objaśnień. On chce nam to wszystko wyjaśniać. Starajmy się więc, moi drodzy, pochylać nad Słowem Bożym. Starajmy się w naszej osobistej modlitwie stawiać Jezusowi pytania o to, jak to wszystko wygląda naprawdę, jak to wszystko rozumieć i pozwólmy Mu, aby mówił do naszych serc, aby dał nam zrozumienie tego wszystkiego. Poza tym nie zapominajmy o tym, że skoro jesteśmy uczniami Chrystusa, to jesteśmy też powołani do tego, by przyczyniać się do wzrostu Królestwa Bożego. I to jest też nasza, nasza misja w dzisiejszym świecie. Mamy być tymi, których Jezus posyła, aby głosili, aby chrzcili, aby nawracali ludzi, aby też czynili znaki, cuda w Jego autorytecie i w Jego imię.
Dlatego też, moi drodzy, niech ten fragment będzie dla nas zachętą do tego, by mimo wszystko nie poddawać się jakiemuś zwątpieniu, które czasami zły próbuje zasiewać w naszych sercach, lecz bądźmy pełni nadziei i ufności, że Bóg wie najlepiej, że Bóg ma swój plan i Bóg swój plan bardzo konkretnie będzie realizował. My starajmy się Mu nie przeszkadzać i współpracujmy z Jego łaską, aby Królestwo Boże stawało się coraz większe, coraz silniejsze, coraz mocniejsze, bo finałem tego wszystkiego, pamiętajmy, moi drodzy, jest nasze życie w Królestwie Niebieskim. Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że objaśniasz nam tajemnicę swojego Królestwa, że tak bardzo konkretnie próbujesz nam przedstawiać to wszystko, co dzieje się z Kościołem dzisiaj, z Twoim Królestwem tutaj na ziemi. Dziękuję Ci, Panie, za to, że Ty masz swój plan, że Ty najlepiej wiesz, co zrobić, aby Twoje Królestwo się rozszerzało. Jeśli możemy Ci w jakikolwiek sposób pomóc, posługuj się nami. Chcemy być, Panie, tymi, którzy współpracują z Tobą. Chcemy być tymi, którzy przyczyniają się do wzrostu Twojego Królestwa. Panie, pomóż nam też rozumieć to wszystko, co dzieje się w dzisiejszym świecie. I niech to Twoje zrozumienie prowadzi nas do nadziei i do ufności, że Ty masz plan i go konkretnie realizujesz. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.